Są ludzie do pracy, natomiast nie ma kompetentnych menadżerów. Taką tezę dzisiaj postawił mój gość, Jakub Sasin. Jakub, ja bym chciał Cię o to zapytać, dlatego że jest to trochę sprzeczne z tym, co ja słyszę na rynku. Może nie słyszę o tym, że nie ma kompetentnych menadżerów, że to tutaj jest ten problem i też chciałbym o tym z Tobą porozmawiać.
Mhm.
Natomiast branża generalnie narzeka. Narzeka na brak rąk do pracy. Jakie Ty masz na to antidotum i jak byś to mógł rozwinąć ten cały temat?
Ja uważam, że to jest ciekawy temat, bo jest kontrowersyjny.
Mhm.
Uważam, że prawda leży pośrodku, ale jak opowiemy sobie historię o dwóch restauracjach i weźmiemy sobie pierwszą, do której wchodzisz. Najpierw nikt cię nie wita, potem zostajesz prowadzony do stolika, jak już znajdziesz tego konsjerża albo i nie, trzy razy przypominasz się o kartę, potem czekasz na dania godzinę, słyszysz, jak kuchnia się z kelnerami, idziesz do barmana, żeby zwrócić mu uwagę, ale chyba łapiesz się w tym momencie, że nie jesteś w dobrym miejscu, bo czujesz od niego już takiego dwudniowego browara. No więc czy to przypomina restaurację? No, raczej słabo.
Mhm.
No a teraz wyobraźmy sobie drugą knajpę.
Mhm.
Taką, do której możesz zabrać swojego najlepszego klienta.
Mhm.
Wchodzisz, wita cię uśmiechnięty konsjerż. Dostajesz stolik, ten, na który się umawiałeś. Dania pojawiają się o czasie. Jak czegoś nie wiesz, możesz dopytać, nie wychodzisz na idiotę, jesteś dobrze prowadzony przez cały ten meeting, nie? A odnoszą się do ciebie z kulturą, wszyscy są pozytywni. I teraz jak sobie wyobrażasz menadżera tej restauracji? Pierwszej i drugiej. I gdzie jest większa rotacja?
Mhm.
To jest trochę naturalne, nie? Że jak jest kiepska knajpa, to tam często się wymienia ludzi.
Ja też obserwuję, powiem Ci szczerze, że w tych knajpach takich mocno wymagających, to z drugą stronę idzie, że te wymagania jednak są tak wysokie, że nie każdy jest w stanie tym wymaganiom sprostać. Być może gdzieś wina leży w tej stronie, że jakby te wymagania od razu są narzucane na danego człowieka, a nie ma jakichś procesów wdrożeniowych, odpowiedniego utrzymania.
To jest druga rzecz, nie? Że teraz jakbyśmy pomyśleli, jak stworzyć taką dobrą knajpę, to możemy pomyśleć, podnieść stawki, nie?
Mhm.
Stawki przyciągną dobrych ludzi. Bo mówimy o tym, że ludzie sami przyjdą i że wtedy nie ma problemu z ludźmi do pracy. No podnosisz stawki, nie? I przychodzą ludzie.
Mhm.
Ale oni szybko uciekają z takiego miejsca, gdzie stawki są tylko wysokie, jak są ambitni, to szybko uciekają. Bo pieniądze to nie wszystko i one w takim procesie decyzyjności, czy też jest coś takiego, co mówi o tym, kiedy ludzie czują się spełnieni w firmach, nie? To pieniądze nie są na pierwszym miejscu.
Mhm. Mhm.
Pierwsze miejsce to jest rozwój, drugie miejsce to jest możliwość wpływania na całą firmę i dopiero I czucie sensu w tym, co się wykonuje i dopiero na trzecim miejscu są pieniądze.
Mhm.
Więc żeby o to zadbać, przydałoby się mieć poukładane procesy. Czyli jak przychodzi ci już człowiek na rekrutację, no to nie mówisz mu, żeby zajął się sobą, albo wrzucasz mu coś, żeby posprzątał, albo go po prostu zlewasz, bo to jest brak szacunku.
Mhm. Mhm.
I wiesz, on przychodząc na rekrutację już ma pierwszy dzień. Że nie na rekrutację, przychodząc do pracy.
Mhm.
Na rekrutacji jeszcze są tacy menadżerowie, którzy zupełnie inaczej wyglądają na rekrutacji, a zupełnie inaczej wyglądają na onboardingu. Rekrutacja jest mega, wiesz, wszystko pod kontrolą, na czas i tak dalej, nie? To ja czekam na ciebie, nie ty na mnie. A potem pierwszy dzień przychodzisz do pracy i się okazuje, że tam jest pożar w burdelu.
Mhm. No dobrze. To twoim zdaniem jak taki dobrze zorganizowany proces wdrożeniowy powinien wyglądać?
Masz przygotowaną listę zadań, obowiązków, osobę, albo robisz to sam, albo masz osobę, która wdraża i ona konkretnie ma listę, z którą idzie i pokazuje co, jak robimy, a kiedy, po co, gdzie, dlaczego.
Mhm.
I cały dzień, czy też dwa, poświęca tylko i wyłącznie na tą osobę, tyle ile potrzeba. No i potem też ma drugą checklistę, która sprawdza, czy ta pierwsza osoba zrozumiała i całość odbywa się w duchu takiego, że nie takiego napięcia, ale bardzo luźnego.
Mhm.
Pamiętajmy, że to jest bardzo stresujący okres dla tej osoby. To jest pierwszy dzień w pracy.
Tak. A taki proces wdrożenia ile powinien?
No i przede wszystkim, jak słyszę o bezpłatnych dniach próbnych, no ręce opadają.
Ile taki okres wdrożeniowy powinien trwać?
W zależności od skomplikowania. W e-commerce u mnie proces wdrożeniowy trwa zazwyczaj krócej, bo procesy są powtarzalne do firm, w których pracowali już ludzie, na przykład, nie wiem, w marketingu, nie?
Mhm. Mhm.
Czy w sprzedaży. W eventach ten proces wdrożeniowy na baristę trwa w okolicach 2-3 tygodni, chyba że przychodzi barista, który już ma informacje o kawie, ma wszystkie umiejętności. Ale jeżeli zaczynamy od zera, to trzeba się liczyć z 3 tygodniami lub ewentualnie po 3 tygodniach spisujemy, nad czym jeszcze musimy popracować i wtedy zaczynamy jakby jeszcze dopracowywać te detale, które nie zagrały.
A powiedz mi jeszcze o kwestii utrzymania danego pracownika, bo często jest tak, ci młodzi ludzie, to są moje obserwacje, nie wiem, czy się z nimi zgodzisz, w pewnym momencie, którzy zaczynają z nami współpracę, dochodzą do takiego momentu, gdzie czują, że oni już wszystko wiedzą, wszystko, co mogli wyciągnąć z tej firmy, już wyciągnęli i gdzieś tam zmieniają, szukają kolejnych wyzwań, kolejnych jakby poziomów, które mogą wejść, jeżeli chodzi o swoje kompetencje.
Motywacja pracownika to jest proces, który powinien trwać ciągle.
Mhm.
Jeżeli dochodzi do czegoś takiego, to znaczy, że chyba gdzieś na tej ścieżce ktoś się zgubił z tym pracownikiem.
Mhm.
Musisz wiedzieć cały czas, co jest dla niego ważne jako jego przełożony, lub musisz mieć odpowiedniego menadżera, który wie i który pracuje z nim, tak żebyś ty jako właściciel mógł się skupić na rzeczach strategicznych.
Mhm. Mhm.
Ale wracając jeszcze do tego naszego pracownika i menadżera, no to wiesz, musisz być z nim na bieżąco.
Mhm.
Nie jest tak, że ty go wrzucisz i ty tu pracuj i w ogóle zapominamy o tobie, nie?
Mhm. Mhm.
Albo pamiętamy, że jest taki Paweł i Paweł jest dobry i Paweł lubi kawę. No i musimy w całym tym okresie, powiedzmy, naszej pracy cały czas go rozwijać, czy to szkoleniami, w zasadzie cały czas szkoleniami, ale też powinny być integracje, powinny być jakieś rzeczy, które rozluźniają mu głowę i dobry menadżer powinien o to zadbać. Powinien wiedzieć, co u niego w domu się dzieje. I nie mówię tutaj na poziomie, żeby wiedzieć, nie wiem, kiedy robi pranie, a kiedy nie. Ale jeżeli na przykład twój pracownik ma jakiś kłopot, to nie mówię o tym, żeby przymykać na niego oko, ale w jakiś sposób mu pomóc. Bo praca to jest takie środowisko, w którym spędzasz minimum 8 godzin dziennie.
Mhm.
Bardzo długo.
Mhm.
Jak nie masz poukładane w domu, nie będziesz miał poukładane w pracy. I tu mam na myśli dobrego menadżera, który nie mówi, że a ja mam na ciebie, ty masz tu pracować. To nie jest dobry menadżer.
Dobra, a dobry to jest jaki?
Ten, o którym rozmawialiśmy przed chwilą, nie? Czyli jak masz gorszy okres, to ci pomoże. Z drugiej strony, jak widzisz jakąś marchewkę na końcu, to ci dociśnie tak, żebyś do niej poszedł, nie? Albo przede wszystkim powiesi tą marchewkę, żebyś wiedział, za czym biegniesz. Odpowiednio cię wynagrodzi.
Mhm.
Nie będzie żałował pieniędzy na twoje wynagrodzenie i szkolenie, bo będzie wiedział, że dla niego też to przyniesie korzyści.
No dobrze, ale proces wdrożeniowy daliśmy tutaj dość...
Dobry menadżer, przerwę ci, to też jest taki, który w odpowiednim momencie powie, jesteś zatrutym owocem i od ciebie wszystkie inne mogą się zarazić.
No.
Dla dobra zespołu, niestety, ale tobie muszę podziękować za współpracę. Czyli dobry menadżer to też taki, który umie zwolnić. A po zwolnieniu usiądzie i albo z takim dojrzałym kandydatem, którego zwolnił, albo z zespołem, albo sam, albo za pomocą kogoś innego spisze sobie, co poszło nie tak. Wyciągnie wnioski i poprawi.
Mhm.
To jest, wiesz, kłopotliwe, bo bycie dobrym menadżerem czasami wiąże się z tym, że musisz najwięcej pracy domowej odrobić w sobie. Zrobić jakąś terapię, pójść na szkolenia, zapłacić za te szkolenia. Te szkolenia pojawia się tutaj często, ale to jest jak przycisk turbo w biznesie. I słowo rozwój po szkoleniach to też jest taka słaba mieszanka, ale jeżeli chcesz się rozwijać, jeżeli chcesz iść do przodu, no to najfajniej otoczyć się ludźmi, którzy albo już tam są, albo tam byli, albo umieją cię tam zaprowadzić.
Co to znaczy dla ciebie proces szkoleniowy? Jak często? I czy przykładowo, jeżeli mówimy o bariście, to jest kwestia cały czas szkolenia się w kwestiach tam, nie wiem, latte art i tak dalej.
Mhm.
Czy wychodzisz też poza jakby granice w teorii jego umiejętności, kompetencji w pracy, poprzez na te właśnie to, co powiedziałeś, te ludzkie trochę bardziej, nie?
Czasami robimy rzeczy, które są totalnie niezwiązane z kawą.
Przykład, dawaj. Hotele, podróże, niesamowite jedzenie i wyjątkowe postaci. Jeżeli interesuje Cię świat gastronomii, to jesteś w idealnym miejscu. Zapraszam do subskrypcji.
Byliśmy na szkoleniu z 4 warstw prezentacji u Kamila Kozieła. Tam uczyliśmy się, jakie znaczenie mają slajdy, jakie znaczenie ma mapa myśli, jak się do prezentacji przygotowywać, chociażby głupie jak rozgrzewać aparat gębowy i potem jak występować przed, co robić, czego nie robić i jaki to ma wpływ na naszego menadżera.
Mhm.
No jak on ułoży sobie tą prezentację przed, będzie umiał przekazywać rzeczy, bo to jest nic innego, jak masz informację i musisz komuś powiedzieć, jaka to informacja, a potem upewnić się, że zrozumiał, nie?
Tak.
Koniec tematu.
Tak.
No to teraz, jeżeli on to potrafi, to może iść do zespołu, powiedzieć im, że ma informację, przekazuje im, upewnia się, że oni zrozumieli. Nie piękne?
No, a...
To nie było takie stricte szkolenie menadżerskie. Drugie, na którym byłem, to na przykład szkolenie z Gromem, i ono pokazywało, jak ważny jest helikopter view w zarządzaniu operacjami sił specjalnych. I to chłopaki na konkretnych przykładach, takich zadaniach wojskowych pokazywali, jak działają na przykład procesy w firmach. Super sprawa. Biegasz po mieście w krótkich spodenkach, na sportowo, ogarniasz jakieś zadania, które są totalnie nieoczywiste, a potem wracasz do firmy i mówisz, kurde, to ma totalnie zastosowanie tutaj.
Okej, czyli wracając gdzieś teraz do branży gastronomicznej, czy ja dobrze rozumiem, sugerowałbyś, żeby wyjść trochę poza schematy te, które są szkoleniowe, czyli jak robić kawę, jak być dobrym sommelierem, jak dobrze sprzedawać, poza swoją branżę, po to, żeby gdzieś tam znaleźć te właśnie elementy, które można wprowadzić później na zespół, nie?
Tak, żeby nie dawać im, albo wręcz, żeby dawać im rzeczy, które są dla nich ważne, nie zawsze oczywiste, żeby pomagać im osiągać te cele. Bo jeżeli będziesz rozwijać twojego pracownika, będziesz go szanować, to on będzie chciał z tobą pracować, nieważne w którym ty miejscu jesteś.
Mhm. Jakub, a jakbyśmy jeszcze mogli porozmawiać o systemach motywacyjno-prowizyjnych. Czy stosujesz takie, jakie masz w ogóle do tego podejście, jeżeli chodzi o twoją branżę?
Tak, stosuję.
Mhm.
A niektóre działają, niektóre nie działają. Te, które nie działały, zlikwidowaliśmy, a te, które działały, zostawiamy.
Mhm.
Nie wszystkie są oparte o pieniądze, na zasadzie, że pracownik na końcu miesiąca albo kwartału dostaje tam, wiesz, cyfrę.
Mhm.
One działają, ale krótkoterminowo. To jest świetna metoda, bardzo prosta.
Mhm.
Ona najlepiej trafia, a w zasadzie stosowałbym ją tylko i wyłącznie w takiej pełnowymiarowej skali, tylko i wyłącznie przy ludziach, którzy są bardzo świadomi, nie? Czyli jakaś kadra dyrektorska, sprzedaż, jakiś dyrektor realizacji, czyli wykonawczy u nas. Tutaj bym stosował takie motywacje w postaci czystych pieniędzy, nie?
Mhm.
Natomiast w postaci baristów czy innych członków naszego zespołu raczej szedłbym w nie zawsze materialne rzeczy.
Mhm. Daj przykład jakiś.
Na przykład możesz ich zabrać na lepszą integrację niż zawsze.
Ty dajesz im premię, a w zamian dostajesz fajny, zintegrowany zespół. Tylko też niech to nie będzie taka klasyczna... Niech to będzie ćwiczenie, w którym oni muszą zrobić coś razem.
Mhm. Jakub, czasami jest tak, że no, ktoś od ciebie odchodzi od pracy, nie? I chciałbym zapytać się, jakie jest twoje podejście do tego typu sytuacji i jak ty sobie z tym radzisz?
To naturalne. Czasami jest tak, że ktoś przychodzi i jak bardzo potrzebuje jego kompetencji, to negocjuję i staram się, żeby został. Czasami jest tak, że po prostu ktoś odchodzi i nic z tym nie możesz zrobić, więc chcesz zawsze zrozumieć sytuację.
Mhm.
Sprawdź, czy może coś poszło nie tak.
Mhm.
Może znowu, nie? W tym menadżerze, który ogarnia całą tą firmę, coś nie gra. Więc sprawdzasz na tym poziomie. Jeżeli wszystko gra, to zbijamy piątkę. Ja mam mnóstwo ludzi, z którymi pracowałem i z którymi pracuję na przykład do dzisiaj na zasadzie dzwonię, że potrzebuję pomocy i oni przyjeżdżają. Mam nawet takiego jednego wspólnika, z którym już dzisiaj nie mam spółki, a dalej pracujemy.
Mhm. Mhm.
To jest, stary, jak mówię, mega uczucie, że zatrzymujesz takie relacje. Są też czasami smutniejsze rzeczy i one w gastronomii też się zdarzają. W stylu ktoś zrobi takiego fikołka, że po prostu musisz przyjść i powiedzieć, przykro mi, od jutra nie będziemy razem współpracować.
Tak.
Więc czasami nie ludzie odchodzą, a czasami musisz sam ich zwolnić jako dobry menadżer.
No właśnie, no bo ty prowadzisz, można powiedzieć, trzy rodzaje biznesu, prawda? Z jednej strony masz kawiarnię, gdzie są różne ciekawe pozycje, między innymi masz wyjazd za 1 000 000 złotych do innego experience tak zwany, ale masz też standardowe pozycje, jeżeli chodzi o kawę.
Mhm. Mam. Experience. Takie espresso za 2,5 tysiąca.
Na przykład masz, ale też są normalne kawy.
Są.
Z innej strony prowadzisz też biznes eventowy, prawda?
Mhm.
Obsługujesz eventy, a trzecia twój filar?
E-commerce.
E-commerce. I teraz ciekawi mnie taka jedna rzecz. Czy ty z firmami, które są podobne, bardziej współpracujesz, bardziej rywalizujesz? Jakie jest twoje podejście, jeżeli chodzi w ogóle o współpracę w branży?
Szanuję konkurencję.
Mhm.
Konkurencja szanuje mnie. Nie robię jakichś ruchów takich, wiesz, żebyśmy tam siebie kamieniami rzucali, czy coś takiego, jakieś kłody pod nogi. To w ogóle bez szans. Raczej się wspieramy. Piękne w branży jest to, że w branży eventowej, to mogę powiedzieć, skupiając się na tym filarze, jak jestem w Krakowie i popsuje mi się tam maszyna, a maszyny się psują, to jest normalna rzecz, mimo tego, że serwisujesz je na bieżąco i masz super ekspresy, to on potrafi się zepsuć w najgorszym, najmniej oczekiwanym tego momencie. To dzwonisz po pomoc do konkurencji.
Mhm.
Mówisz, cześć chłopaki, jestem w Krakowie, mam problem, pomóżcie. I oni albo odpowiadają, że pomogą, Albo mówią, kto pomoże, ale nie jest tak, że cię zostawią na lodzie, czy będą z ciebie cisnęli bekę, że wiesz, a dobrze, bo się wyłożyłeś się teraz, nie, Sasin, to tam wiesz, za dobrze ci szło, to dobrze, fajnie patrzeć. W drugą stronę działa to tak, że jak oni są w Warszawie i coś im się też powinie noga w jakiś sposób, to ja im pomagam.
Mhm.
I też jak tylko mogę, to zawsze staram się tej konkurencji pomóc.
Mhm.
No chyba że, nie wiem, ja daję ofertę za 100 tysięcy, a konkurencja daje za 2 i konkretnie mam zidentyfikowaną, która to firma jest.
Mhm.
No i dostaję potem telefon, że oni potrzebują pomocy. No to jeżeli ci nie pomogłem, to masz odpowiedź.
Twoja firma za 2-3 lata. W którym kierunku idziesz?
Każdym. Buduję solidne fundamenty pod to, żeby działać w e-commerce, żeby działać w eventach, żeby kawiarnia razem z salą szkoleniową była dobrym supportem dla tych dwóch linii biznesowych. No i jeszcze mam kilka takich, o których o jednej mogę Ci powiedzieć, chcę się zająć horeką i dystrybucją kaw, a jest też kilka takich, które są na tyle bezczelne, że chyba nie chciałbym o nich mówić, bo my Polacy mamy taką tendencję, że potem, wiesz, przyjdą i powiedzą, i co, zrobiłeś? Zrobiłeś? Nie zrobiłeś, super, <laughs> super, że nie zrobiłeś. A ja po swojemu, pomalutku.
Na koniec. Ta teza, która była na samym początku, że są ci ludzie do pracy, tylko są niekompetentni menadżerowie. Jak to jest u Ciebie? Dajesz ogłoszenie o pracę? Ile osób przychodzi?
Tak, daję ogłoszenie o pracę, otrzymujemy kilkadziesiąt CV, mamy z czego wybierać. Staramy się wybrać mądrze. Też proces rekrutacji wygląda tak, że najpierw staramy się zrobić testy osobowościowe, żeby zobaczyć, czy w ogóle kandydat pasuje do całego zespołu i dopiero jak przejdziesz takie testy, to zapraszamy Cię na rozmowę i rozmawiamy.
Jakub Sasin, bardzo dziękuję za rozmowę.
Cała przyjemność po mojej stronie, Paweł.